Szanowni Państwo, nasi studenci zaprezentują niezwykłe widowisko Wyszkubki, czyli jak downi na Śląsku się żyło. Wyszkubki, to znaczy darcie pierza, należały do najbardziej popularnych i najchętniej wykonywanych prac w długie, późnojesienne i zimowe wieczory. Dawniej bardzo popularne, a dziś stanowiące jedną z ostatnich form życia towarzyskiego wsi. Pierze darło się zawsze zimą. Podczas wyszkubek zabawiano się opowiadaniem historyjek, bajek i nowinek z życia wsi i jej mieszkańców. Szczególnym zaś zainteresowaniem cieszyły się opowiadania o upiorach, zmorach, strzygach i utopcach. Dowiecie się też Państwo, o czym na tych spotkaniach plotkowano, jak się bawiono, tańczono, śpiewano, a to wszystko w gwarze śląskiej. Jak wiemy, nie wszyscy znają język gwary śląskiej i no właśnie, zobaczymy, jak dochodzi do wielu zabawnych sytuacji. Wyszkubki trwały przeciętnie od jednego do trzech tygodni. W ostatnim dniu darcia gospodarze urządzali wystawniejszy poczęstunek, który nazywano doszkubek, fącek, siudowajka, wyszkubek czy fejderbal. W tym dniu podawano też swojskie wino lub piwo i zapraszano muzykanta. Wydarzenie to było tak obowiązkowe, jak dożynki po żniwach. Gdyby gospodyni tego nie zrobiła, to nie mogła liczyć następnym razem na pomoc. Szanowni Państwo, autorkami scenariusza naszego spektaklu są Henryka Borkowska-Szmatloch i Maryla Witkowska. Panie wykorzystały do stworzenia tego pełnego humoru, dowcipu i kolorytu lokalnego teksty wielu regionalistów. Senator Rzeczpospolitej Polskiej Marii Pańczyk-Poździej, promotorki kultury śląskiej, zresztą patrona naszego spektaklu, profesor Doroty Symonides, Ani Franik, Zbigniewa Markowskiego, Marka Szołtyska, Stanisława Ligonia i Mariana Makuli. Reżyserem spektaklu jest Henryka Borkowska-Szmatloch. Opracowanie muzyczne Irena Jasiurkowska i Jan Różycki. Scenografia Beata Hetmańczyk. Choreografia Henryka Borkowska-Szmatloch. Inspicjent Barbara Holy. Szanowni Państwo, chcemy pokazać, że tradycja może być ciągle atrakcyjna i że warto pokazywać, co my pamiętamy i ocalamy z tych wartości, w których byli wychowywani nasi dziadkowie, nasi rodzice.
Do naszej śląskiej scenki obyczajowej regionalne stroje wypożyczył nam z Muzeum Chleba w Radzionkowie pan Piotr Mankiewicz, a pomieszczenia udostępniło nam Centrum Kultury Śląskiej w Nakle Śląskim z regionalną salą będącą ekspozycją Muzeum Tarnogórskiego. Życzymy chwili refleksji, refleksji, miłej zabawy, miłej zabawy.
Życzymy refleksji i zapraszamy na wyszkubkową, czyli, czyli jak na Śląsku się żyło.
Zapraszamy na biesiadę, na biesiadę wyszkubkową, jak downi, jak downi na Śląsku się żyło.
Jorg, Jorguś, jeżeś tu! Nigdy tego chopa nie ma, jak jest potrzebny. Jorg, przyjdź wartko do kuchni!
Ida, ida! Aleś ty, kobieto, dzisiaj ostudno! Wrzeszczysz i wrzeszczysz, a przecież wiesz, że ja cięgi mam coś do roboty.
No.
A to musa drzewa narąbać, a to musa królikom narychtować, a...
A to, a to, a to są twoje święte obowiązki może być. A dzisiaj robisz co innego.
Ja?
Trzeba tak. Wino z piwnicy przynieść, stołki poukładać, talerze poukładać, kawa zmelać, bo przeca dzisiaj są wyszkubki.
Ema, jakie wyszkubki? Co ja wiem, to wyszkubki się robi, jak się całkę pierze wyszkubie.
A przeca jest, jakby nie.
Nie, nie, nie. Całkę pierze nie jest wyszkubane.
Chopie, słuchaj, ja wczoraj na wieczór, jak my kończyli, pooglądała wszędzie, na górze, w piwnicy, w sieni, w komorze i nic nie ma, to znaczy, że my wszystko wyszkubały.
Mm-mm.
Jak, mm, mm. A kajś ty te pierze wziął?
Mm-mm.
Ja wiem, tyś za dużo wina wypił. Białe myszki, białe pierze.
Nie, nie, nie.
A kaj, a kaj.
Na fiśle.
Na fiśli chybaś łogupią.
No przecież w komorze nie było placu, tyle tam moc klamorą, to Kazek to miał zać. To kto? Na fiśla.
Chopie, zawsze coś zmaścisz. Idź no warto przynieść te pierze, bo według mnie nic nie ma. Ci się przewidziało.
Dobra, ida.
Pokaż, no wiele tego jest. Się już miska przygotuje, bo muszę wynieść.
Dobra, Tu są.
Gdzie te miski? Dobra, miski mam. Pokaż, pokaż wartko.
Ida, muszę po leku iść, bo to...
O, nie ma tego wiela.
No.
Postaw to tu i słuchaj. Weź tyle od miotły i poklpaj na gipsdeka, to Marika sam przyjdzie i mi pomoże.
Już to robię.
Co to chcecie, że tak klupiecie? Co się stało?
Ma, Mariko, kochanie, przyjdź no wartko do mnie, mi musisz prędko pomóc, bo widzisz, pierze jeszcze jest do wyszkubania.
Ida, ida zarozki, już złaża.
A ty pomel ta kawa, bo jest nam potrzebna, bo będzie dużo ludzi.
Ja zarozki pomela ta kawa, no się naszykuję jeszcze i już się pójdę po ta kawuśka.
No to melej ta kawa, aha, i po co woda na piec?
No, jużek jest. To co to jest do zrobienia? Jeszcze jakieś pierze ostało.
Patrz, zostało, siedem, siadaj, dziołcha, siadaj, zaraz wszystko ci powiem. Mój chłop, mądry jak zwykle, zaniósł mi te pierze na piśmo. A trzeba dzisiaj to zrobić, bo o szóstej przyjdą szkubaczki.
I mógł ci pomóc.
Ja myślę, że mi pomożesz.
Pomoga ci, pomoga. Od czego się mo sąsiadka? I no się trochę ogrzeja, bo ten mój piec coś tak licho grzeje, a okropnie kopci. A ten mój Alojz miał mi go przepucować i wiesz, Edna, jak pucuje. Chyba jakie kufle z piwem.
To grzej się, grzej się wartko, a pójdź mi będziesz pomagać.
Już się grzeja fajnie, ten Jorguś nahajcował w tym piecu. Richtig fajnie, nie to co umie, ale już szkubiemy.
Siadaj, dziołcha. Jorguś, ta kawa pomelano! No i godej, godej, co tam u ciebie słychać, a rób to wartko.
Wiesz co, spotkałam ostatnio ta Klarka, wiesz, którą Klarka?
Aha, ta co koło masaża mieszka, to jest tak i...
No, ona się tak trochę jąko, wiesz, i ja się ją pytam. Słyszała, Klarko, żeście się wzięli za hodowanie gęsi. A ona mi godo, no ja. A ja się ją pytam, a wiele to ty gęsi trzymiecie? A ona mi godo, no, dyć trzy, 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 trzysta.
Ona... Trzysta gęsi.
Ja no trzysta gęsi, kaj to trzymiecie tyle gęsi? A ona mi godo, no, trzy, trzy, trzy stare i dzie, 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 dziesięć młodych.
Ja, ja, to jest do nim podobne. Ale ja ci powiem, ty tak narzekasz na tego twojego chopa, a wiesz, co mój wczoraj zrobił? Poszł do Erwina na szachy. O dwie było w nocy, jak przyszł, a śmierdział gorzołą. Ja gadam, ty, kaś ty był? Na szachach. Ale ciebie gorzołą śmierdzi. A co, szachami mam śmierdzieć? To cicho.
Powiem, z tymi chłopami trzy światy. No ale kaj ten twój Jorg, powiedz no.
Poszł po kawa.
Ruła i piec.
Józek jest.
No, teraz to wyglądasz fajnie.
Przebył się. No zaprosiłaś gości, to muszę jakoś wyglądać.
Ja, ja.
Teraz ta kawa pomela.
Kawa mel, ta kawa mel.
Gryfny chłop.
Mel, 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 hopie, bo tak czasu już nie ma wiela.
No, wójtowej.
To zaś śpiewŏsz, ty możesz melać, a czymu tak po leku melosz?
Śpiewōm, bo to lepij robota idzie.
No ale to śpiywej jakoś inszõ piosynka, takõ wartko.
Ino wartko, ino wartko. Tej piosynki wartko niy idzie śpiewać.
To suchej, Jorg.
No.
Śpiywej tak. Karliku, Karliku. Bydzie jak wartko.
Pomela ta kawa i ida sie położyć do trzecij izby, bo mie tak dzisiej nerwuje z kobiytōm.
Jerzyna, dejżeż to tymu chopu spokōj.
A mie w gowie właśnie tak huczy, choby we kopalni. Moc sam pomelano ta kawa, a jŏ sie ida do trzecij izby i sie legna, bo to z tobōm niy ma co.
Dejżeż to tymu chopu spokōj.
Pierōnie, ale robisz przeciōng.
Ôn cołki czas lŏtŏ i coś robi. Niy to, co mōj Alojz, wysztiglowoł sie i poszoł ino na chwila do gitra. I już go dwie godziny niy ma.
I jŏ to znōm. Ale, dziołcha, wartko, bo za chwila kōńczymy.
Musimy sie
Już niy ma, patrz, wszystko, jŏ to przeciepna. I weź, Marika, zanieś na trze- do trzecij izby ta, te pierze, a jŏ jeszcze tyn stōł skōńczã.
Musimy sie uwijać, bo już coś tak głośno słychać. Chyba te nasze szkubaczki już idōm.
To zanieś to wartko, a jŏ tu jeszcze tyn stōł, jŏ pooglōndōm, wszystko jest, tu jest, tu jest. To nazŏd. Dobra. Aha, jeszcze tu chopōm trzeba przygotować. No to by było na tyle.
Biba!
Co?
Szkubaczki już sōm przi furtce.
Ło, to ôtwōrz furtka, niech włażōm.
Pōdźcie, kobietki, bo moja już na wos czekŏ. Witōm wos piyknie.
Dobry.
Siadejcie, siadejcie.
Szczęść Boże,
Szczęść Boże. Witōmy, witōmy, witōmy.
Siadejcie, bardzo proszę.
Witaj, Mariko.
Witaj, witaj.
Siadejcie po kolei.
Siadōmy, siadōmy, ale Gōńczycka musi siedzieć we środku, bo ôna tak fajnie ôsprawia, jak to downi na Ślōnsku bywało, żeby ją wszyscy dobrze słyszeli.
Ja.
Ja,
Może.
Tak. To tak. Słuchajcie, baby. Dobrze, żeście przyszły. Bardzo wam Bóg zapłać, żeście przez dwa tydnie każdy wieczór przychodziły i mi pomogły te, te pre- pierze szkubać. Jakby nie wy, to jeszcze że szkubia i szkubia i szkubia. I dziękuję też wam, żeście przyszły dzisiaj na biesiada.
A my, nie baby, dziękujemy za zaproszenie. I myślę, baby, się fajnie pobawimy, nie?
Erna, a grajek jakiś to będzie?
No jakżeś to widziała, wyszkubki bez grajka.
No właśnie.
Jorg, ôbocz ino, Johan już powinien iść.
Jŏ już go słysza nawet.
Ja? Ja?
Idzie.
Lej te piwo, lej te piwo, lej a żywo, lej te piwo w kufle rybko, lej te piwo, lej. Stoi Alojz przy szynkwasie, raja ledwo co się ruszy, wyniósł dzisiaj kibel z hasiem i go w pysku aże suszy. Stoi Alojz przy szynkwasie i ze złości już jest siny. Za nim czeko kompan Stasiek, cięgiem patrzy się czujny. Lej a żywo, lej te piwo, lej a żywo, lej te piwo, lej te piwo, lej te piwo, lej a żywo, lej te piwo, lej te piwo, lej.
Dobrze, Johanku, żeś przyszoł.
Witam pięknie, panie Szkubaczki, szczęść wam Boże.
Szczęść Boże!
Cześć, Siadaj,
Słuchaj, Johan, siedzi się tu zaraz. I no powiedz mi takie coś. Czemu ty na wyszkubkach śpiewasz piosenkę o piwie? U nas przeca się śpiewało o winie, takie śląskie, takie ludowe piosenki. O piwie w szynkwasie to hopy śpiewają.
Z jakoś pieśniczko żech musiał tutaj wleźć.
O!
No, to masz szczęście, że tak godasz. A ja ci powiem tak, jak no fajnie zagrosz i fajnie zaśpiewasz, to ja ci dam dobrze zjeść, pomaszkycić i coś wypić.
Winka na pewno, jo się winka rad napija. Choćbych wolał coś ostrzejszego takiego dla chłopa.
To jo!
Paluchy mi zgrabiały, że źle mi się gro.
Johan, to się tak do Jorga się musisz uśmiechnąć. My ino pijemy winko.
Jorguś, mąż tam we szraneczku.
Nie martw się, nie zginymy.
Ty masz ale szykowno baba. Godą cię, jak jo na nią wejrza, to od razu rzyką i nie wódź mnie na pokuszenie.
Słuchaj, jakbyś z nią żył tyle lat, co ja, to byś ty zrzykał ino inaczej.
Jako?
No, no, no.
Ale mnie zbaw ode złego.
Tak umie godać.
Posłuchajcie, co wam powiem.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Najpierw się kawy musicie napić. Maryka, polej no tam ta kawa, a najlepiej to idź jeszcze, bo widzę, że mleka nie ma. Przynieś mleko.
No, to idź podam mleko.
Jork, Jork, kobietom winka można lać.
No już się robi. A, a mam swojskie dobre winko. Mm.
To jest jedno, co mu wyłazi. Nic więcej mu już nie wyłazi.
Chętnie.
No zaraz się odgryzie. No ona się zaraz odgryzie, ja nie wiem.
Bo mu nowy gebis i się może odgryźć.
Pani Erno, czy jest tu moja mama?
Co? Pójdź no. Chodź no, Ewunka, pójdź no, jest, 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 no poszła po mleko. A co ty tak ciężko dźwigasz, kobieto, połóż się to tam.
No zakupy, zakupy.
A zaś cię ta teściowo wykorzystuje.
Ach.
Marika, przyjdź no, bo twoja synowo przyszła.
O, dobrze, że żeś już te mleko sam wstawił.
No, mamo, zrobiłam zakupy.
Tak, trzecie mleko.
Mam nadzieję, że kupiłam wszystko, co kazałaś.
A mąka kupiłaś, bo jutro trzeba nudle robić.
Mąkę kupiłam, e, jajka też, tylko nie było tego, tego, no, e, gri, gri, grincoku. O, grincoku.
Jakiego grincoku, dziołcha? Tyś to źle powiedziała. Nie grincoku, ino grincojgu. Jak to nie było? Przeca teraz marchew, pietruszka i zeler są bez całki rok.
No ale mama kazała mi kupić jarzy- grincok, a nie jarzyny do zupy. Tego nie wiedziałam.
Dobroś ty jest dziołcha do mnie i do mojego synka, ale ty nasi śląskie gotki, to ty się chyba nigdy nie nauczysz. Jo myślała, ostaniesz sam z nami, nam trochę pomożesz i obejrzysz, jak my sam na Śląsku poradzimy się fajnie bawić.
Dobrze. A ta Mariko, nauczy się ta dziołcha. Nauczy.
Godosz.
Ja. I będzie, jak to w tej piosence było, co to pani Maria Pańczyk napisała, że po śląsku, po naszemu i gorola nauczymy.
I gorola nauczymy. To się to zaśpiewamy.
Ja. Pogodumy po naszemu, bo my mamy nam Gogli. Mama Zirka, tata Stebzio, a na chłopie starzyk Bert. Łona klacho, on fanzoli, bery bajki łosprawiamy, nie poradzisz się dogadać, to na szkoła zawsze czas, a po śląsku, po naszemu i gorola nauczymy. Nie poradzisz się dogadać, na nauka zawsze czas. Pogodumy po naszemu, bo w urzędzie napisali, dziś zawarte do południa, my na łowców pojechali.
A po śląsku, po naszymu i gorola nauczymy. Nie poradzić się dogadać, na nauka zawsze czas.
Tak to jest, Ewa.
Szczero prawda.
A teraz zobejrza, czy ona po tym Śląsku tak blank nic nie wie, albo trochę wie. Słuchaj, no, Ewusia, tyś powiedziała, że mi pomoże.